Witamy na bazarze Dori. Wszystko, czego potrzebujesz, wraz z obsługą, na której możesz polegać. Chcesz odpocząć? Schronić się przed deszczem? Zobaczyć bestię Sumpter? Nie ma problemu. Mając wystarczająco mory, możesz sobie pozwolić na wszystko, nawet na akademię. Spójrz na to! Shazam! Magiczna lampa! Oto towar. Twoja mora jest moja. Moja mora jest moja. I twoja mora również jest moja. <laughs>